Cześć, witajcie z tej <laughs> strony KIHU. Dzisiaj nagrywam Satisfactory, próbowałem jakiś dziwny akcent. Yy, nagrywamy Satisfactory, mówiłem. Yy, nagrywam z kim? Przedstaw się, proszę pana.
Jezu, jestem Limek, gram sobie w grę w ogóle z nim, ale beka, nie?
Ale beka. A w ogóle yy, dziś się Limek tak wydarł, że ja nie ja go nie słyszę teraz. <laughs> Normalnie, dobra. Start game, musimy... Kre- musisz dołączyć do mnie. Zaraz, czekaj. Zrobi mi świat.
A... Co?
Zrobi mi świat i musisz dołączyć do mnie.
A wziąłeś e, friendly only?
Ta, ta, to wziąłem, wziąłem.
Dobra.
Friends only, a nie friendly.
<laughs> Dobra, weź tam.
Dobra, musiałem się jeszcze trochę wyciszyć. Taki głośny jestem, że... Że...
Czy ja nie mogę do ciebie dołączyć? No ty jesteś...
No jeszcze nie możesz, bo dopiero mi w...
Exploring piszę. Że mogę.
To czekaj, zaraz będziesz mógł.
Ty w ogóle to nagrywasz jeszcze? <laughs>
Ma, nagrywam, nagrywam. Mam tutorial.
O Jezu. Nadal nic nie mogę.
Attention Pioneer. The following instructional video is a summary of your impending duties as an
Czekaj, żeby się wczuć.
Problemy techniczne.
exoplanetary pioneer for Fixit.
<laughs> Problemy techniczne. Najwyżej to powytnę.
Fixit Pioneers have three cyclical assigned turns of work to ultimately accomplish project assignment.
Czekaj. Fi... Co teraz y, oglądam to. No spoko, jest ludzik.
Use provided blueprints to build the necessary buildings.
Y, buduje coś.
Ależ komentarz, stary Szpakowski normalnie.
I
No spoko, jest lucik, putuje se coś.
Use the planet and host resources to provide desired results and improve your infrastructure.
znajduje materiały.
Make sure to report any unusual discoveries to R and D Pioneers.
Eksploruje, bierze je w kieszeń. <laughs> Dobra, to obejrzymy to.
Dobra, nie komentuj.
Nie komentuję. Ale to... Ładna grafika to jest ogólnie.
No nie wiem, jeszcze nie grałem w tą grę.
Ja też, ale widzę już po...
A ja ty nie możesz mnie jakoś zaprosić?
No zaraz cię spróbuję jakoś zaprosić. E, ale czekaj, bo ja jeszcze nie wylądowałem. Jak wyląduję, dopiero będziesz mógł chyba dołączyć.
No.
Ale to jest piękne.
Idę podjarka.
No ale serio, to, to jest taka piękna grafika. A, jeszcze wam powiem, yy, my oglądaliśmy u Staszka odcinki trzy, obaj, więc coś wiemy na temat tej gry.
Please ensure the multi-purpose exploration suit is at one hundred percent.
Yy, ale wy możecie nie wiedzieć, bo to jest nowa gra, yy, to jest yy, Access, yy, jak to się nazywa?
Remember, efficiency is
Early access.
Ir- no i Early Access, yy, więc mówię.
fast
To jest...
Ja i tak nic nie będę <laughs> wiedział. Jezu. Dobra, nie wiem. Dołącz do gry.
Możesz?
Exploring. Nie, nie mogę.
Welcome to Planet A B B, your designated sector in the
O, czekaj. Dołącz.
Yy, Jord.
binary star system.
Dołączenie do sesji online.
I am Ada, also known as our Medical Director Assistant, tasked to support pioneers
Coś... O, ładuje się coś.
A jak się zmienia język, bo zapomniałem zmienić?
in their mission. You are the third of your sector to planetfall.
Mm, option. <laughs> Language.
Congratulations.
Polish. Very hard.
Objective-based
Ogólnie on mnie do tego...
Nie ma tu tego.
initialized. Welcome to onboarding.
Jezus Maria. Nie wiem, ja sobie na samym początku zmieniłem. O, ten.
O nie, będę musiał
Eee.
First objective.
zmienić. Please, yy, please.
Dismantle the drop pod. The resulting materials will be repurposed as habitat and
Mm. A na jakim biomie stworzyłeś e, świat?
No na tym pierwszym.
utility base from now on referred to as the hub.
A, dobra. E,
Note: FICSIT Incorporated is cost-effective and efficient.
dobra, weź ucisz tylko robota.
We do not
Ty, mam czaty. Ej. Halo.
Yy, halo. Ej, nie gadaj przez grę.
I, idę w stronę domu. Jak się nie gadać? Jak tak zrobić?
Już nie gadasz, ale gadasz przez chwilę przez grę. Ej, goni mnie jakieś potwory. No, nie gońcie mnie! No nie, ja zginę!
<laughs> Pierwsze dziesięć sekund. No nie, ja zginę.
No ale, dobra, najwyżej zresetuję Worda i sobie po angielsku przy...
World to jest.
Dobra, zabicie mnie.
O, pies tu jest.
No, o to mi chodzi.
O! No nie. Fuck.
What? Będę...
What the fuck? Dobra, to jest jak jakaś trampolina. No nie. Dobra, ja ginę, ja ginę, ja ginę.
Chodź zaraz do mnie.
Elo.
Dobra, to zgiń, weź tr...
Fajnie się grało.
trupa i...
Nie, to jest chyba z trzydzieści tych główien i nie atakują. Ja pier...
Initial scans reveal flowering properties in the flower petals.
No będziemy musieli bazę zrobić. To jest ważne.
Dobra, ginę, elo.
Analysis required.
Ja już zginąłem spokojnie. Dobra, to wiecie co? My się może obczaimy trochę, bo to tak... Yy, pozbieramy yy, trochę. Yy, ja nawet chyba wyjdę i wejdę, żeby wziąć tego. Yy, aby zmienić język wam. Yy, no i zaraz się widzimy. Teraz cięcie. Do, dobra, no właśnie włączyłem.
Ej, może włącz nagrywanie.
Jesteśmy mniej więcej yy, już ogarnięci.
Aha.
Yy, I teraz <laughs> mniej więcej powiedziałem. Jak to rozmontować teraz, Limek, powiedz mi.
Dobra, gdzie ty jesteś? Pytanie za milion punktów.
No, masz mnie zaznaczonego z góry.
A, taki zielony dom. Dobra, biegnę. A, dobra, chyba będę w ogóle zbierał wszystko po drodze.
O, widzę cię! Liście zbieraj, liście zbieraj.
O, ja też. Ej, dobra, bo tu jest złe miejsce. Tu jest chyba z trzydzieści dzików. Kuźwa, ile tu jest mobów.
Nie, ja tą polaną wcześniej biegłem i tu było chyba z dziesięć dzików, cześć.
No to tu masz jednego obok.
Siema.
Yy, gdzie ty jesteś? Halo, a tu. Siema. I musimy to y, zro- rozmontować.
Ty, tab mi nie działa.
Ja to zrobię, tylko... Y, ta...
O! Dobra, to widzę.
Powiedz mi, czym się włącza ekwipunek.
Pod tabem, ale... Kuźwa mać. Uciekaj. <laughs>
Ty uciekaj lepiej. Jezu, jakie to szybkie jest.
Dobra, ja ginę, ja ginę, ja ginę. Hilpej.
A! O! Czekaj, niech walnie tego stwo... Kurde! Ja, ja nie mogę tego... Rozmontuj kapsułę. Yy, naciśnij F, aby przejść do trybu demontażu. <laughs> Jezu. Yy, powiedz mi, czym się wchodzi... Yy, a... W E Q.
Jezus. Jako muszę pejtować, człowieku.
Dobra, ale ja to muszę...
Biegamy se w kółko. Jezu. Biegaj w kółko, to jest dobra taktyka na te pajace. Dobra, weź ty. Zrób to.
Ej, mam! Robię! Rozmontowałem! Uciekamy!
Second objective. Please ensure you have an incorporated zapper equipped before leaving heroic zone.
Dobra, jak on cię goni, to robisz kółka, nie? On ma downa wtedy. Nie, nie wie, co zrobić.
Under regulations, every colonizer should have access to a
Dobra, chodź za mną, uciekamy stąd.
<laughs>
means of defense against extraterrestrial.
Ale on mnie, nas chyba przez całą mapę będzie walił. Zbieraj po drodze te.
No Boże, nie! Dobra, chłopie, trzysta sześćdziesiąt walę, a ty... O, pierdzielę tą grę. Usuwam to zaraz z dysku twardego. Pierdzielę, no naprawdę, no.
No wiem o tym.
Planowania są... Nie, ja ginę, gdzie ty jesteś? Nawet już nie widzę.
Mm, masz mnie. Y, dobra. Zaraz ci dam coś do odradzania H P.
Ej, nie goni! Dobra, ale już mnie nie goni. To jest dobrze.
O nie, mnie teraz.
<laughs> A, widzę. <laughs> Dobra, ja tam nie biegnę już. Ty, co to jest? Palę jagoda? O, pod tabem, jest.
O kurde! O mnie! O.
O, znalazłem sobie jagodę jakąś.
No nie! Dostałem... Nie wezmę tego ciała. Ja chcę wziąć to ciało.
A co ty masz tam?
No, y, tu umarłem, a ja tam wziąłem dużo tych liści.
Dobra, walić liście, ty w chwilę ty nazbierasz liście.
Dobra, to zbieraj liście i uciekamy.
<laughs> Dobra, jak coś to trzysta sześćdziesiąt rób, nie?
Chodź za mną.
To on głupieje wtedy.
O kurde, rzeczywiście.
One są głupie. <clears throat>
Głupie, ale mądre. No w pewnym sensie to prawda. Ale lagi. Będę musiał chyba zmniejszyć sobie tego, bo mam lagi trochę.
Chcesz na ultra?
Czekaj, y, C...
Nie! Nienawidzę go, nienawidzę go. Ta gra jest do zbanowania, ewidentnie.
Zginęłeś?
Nie, ale... <laughs> ale jestem wkurzony na niego.
E, czekaj, y, czym się, bo tu było y, tab, your inventory, a spoko.
No.
Y,
Ej, czemu ja nie mam nic? W sensie tylko paralizatora. Ty masz paralizator?
nie, jeszcze nie mamy, typie.
To są kolejne!
E, dobra, cho chodź!
Dobra. To jest polana downów. Ja stąd uciekam.
Mam tu coś!
Czekaj, ja mam... Leczenie mam. Chyba.
Dobra, to widzimy się, jak znajdziemy miejsce na zwyczajną rzecz.
Na bazę. Jezu. Ja mam sto trzydzieści jeden liści.
Ej, albo nie, nie widzimy się, mam paralizator.
A ty... Jak się robi paralizator? Ja nie mam.
Yy, musisz wziąć.
Familiarize yourself with the resource scanner to find iron.
A skąd?
The acquisition of iron is considered essential in preparation for all.
Uwaga, należy... Yy, czekaj, F...
Jak wziąć paralizator? C! Kliknąłem, ej, nie, dobra, miałem przez chwilę paralizator.
C? Nie, C to jest wykrywacz.
No, a, ruda żelazo.
Tu nie. Musimy znaleźć miejsce na osiedlenie. Dobra, to ja robię cięcie i widzimy się, jak znajdę jakieś miejsce. Więc na razie elo. Dobra, nagrywamy. Niszcz to! Nie niszcz tego na dole, to niszcz.
Jak to się, to przytrzymaj.
E, E, przytrzymuj E. I mamy tu tak fajnie, powiem ci,
Mhm.
No.
bo y, oglądałem i to chyba bardziej kumam od ciebie. Y, teraz tu jeszcze mamy.
Caution.
Nie niszcz tego dolnego, bo się nie opłaca.
Open terrain
Y,
Mhm.
close to the presence of iron sources.
dobra, dobra. I teraz pa, stawiamy tu dom. Y, gdzie chcesz dom? Czekaj. E, Q.
<laughs> Ja chcę paralizator.
Czekaj, jak obraca się? Y, a, skru...
E, scrollem chyba.
Ej, ta, z królem. Ej, w sumie to jest fajna mechanika. Bo łatwa.
Ja sobie chyba muszę zmienić option wideo ultra na wysokie wezmę. Okej, potwierdź.
Dobra, budu- zbudowałem dom, chodź. Kurde, mamy miejsce na dom, ale będzie...
E, znów gra, dobra. Mm, teraz pytanie co z typu... A, ty tu postawiłeś.
Żelazna płyta sztaba.
<laughs> Ja nie mam paralizatora. Hilfa.
Bench and hub terminal are essential for progressing to the next objective.
Dobra, ja przerabiam sztabki.
Ej, dobra, ja nie mam paralizatora nawet. Ja.
No na razie nie, nie wiem, musisz... A spróbuj, w, ta, na tabie nie masz?
Nie mam.
Ja znalazłem!
Ja nie mam na tabie.
A ja znalazłem na zie- yy, w skrzyni był. A wo- właśnie miałem powiedzieć. I zabiliśmy przed chwilą stwora. Yy, robię... Co my mamy teraz robić, powiedz mi?
<laughs> Nie wiem, paralizator.
Ważny cel.
O Boże.
Ulepszenie domu mamy. Yy, dziesięć... O kurde.
Ej! Ja nie mam paralizatora nawet.
No dobrze, po co ci na razie...
Dobra, nie wiem. Odinstalowuję tą grę, ona mnie już wkurza.
Ale po co ci na razie paralizator? Robimy... Chodź, chodź, ulepszam dom. Mogę...
Dobra, ale prędzej czy później mi będzie potrzebny, no cholera jasna.
Dobra, łap! Wyrzuciłem ci.
Ale tu mamy jeden i tak.
No i co z tego, po co mi? Będziesz ty zabijał. Ty będziesz zabijaką. Wybierz ważny cel i, i pa, robimy dom. Chodź do mnie, bo będzie się ulepszył. A! <laughs>
<laughs>
A!
Przewód, kabel, jest super.
Co my tu mamy zrobić? Czekaj.
Congratulations! You have unlocked hub features, biomass generator, hub features, personal storage, standard features, crafting.
Na Q masz rzeczy. Mamy pracownię wyposażenia, warsztat i hutę.
Kurde.
New equipment, buildings and blueprints, which can be found in the workshop, build menu, and craft bench respectively.
Hutę, hutę, hutę. Specjalne, tu jest huta, a tu jest linia wysokiego napięcia.
Pracownię wyposażenia trzeba zrobić.
Objective.
Pracownię.
Hub upgrade, construction, note.
A po co mamy?
Connect buildings to a generator for power.
A nie, pracowni chyba nie mamy.
My chyba mamy warsztat.
Ta, pracownia i ja ją postawię.
Buildings such as the smelter require a blueprint to be set.
Y, to czekaj, ja już ją robię, okej?
Okej.
Advice. Autom-
<laughs> Nic nie ogarniamy.
Ja coś ogarniam. Dobra, i teraz robię pracownię wyposażenia. Mogę postawić. Yy, dobra. Gdzie, yy, gdzieś w fajnym miejscu jakimś. Tu ją postawimy, co ty myślisz?
No by tak blisko gdzieś tego, no.
No to obok postawimy tylko. Yy, o kurde, czekaj. Yy, a dasz, nie możemy cementu na razie, słabo. Bo ja chciałem od razu na cemencie to postawić.
To, no.
Ale dobra, nie, w sumie nie potrzebujemy. Yy, dobra. Yy, w ogóle ten odcinek pewnie będzie nawet nudny, więc... Nawet nudny w ogóle, co powiedziałem. Pra e, tego...
Ej, kresno paralizator, czekaj.
Masz tu paralizator?
Tak, można tylko zrobić.
To zrobi, to zrobimy mi, ale to na razie nie potrzebujemy.
Tylko... Dobra.
Yy, osiem, co to jest?
Masz pełne H P?
Przewód. Yy, nie, ale nie potrzebuję.
Dobra, jak coś odkładam malinki jakieś. Ty, jak to się odkłada?
Ej, o kurde, czekaj, yy, C.
Y, ruda żelaza.
Halo, czy ja jestem upośledzony? <laughs> O Jezu. Ty no. Aha. To tak trochę dziwnie się odkłada.
To jest ru... Potrzebujemy rudę miedzi teraz.
Ja mam czterdzieści jeden.
Rudy miedzi? Ty masz żelaza!
No.
Dobra.
<laughs> Nie przeczytałem.
To fajnie.
Dobra. E, C to się chyba ruda miedzi.
Eee, rudę miedzi znajdź jakąś najbliższą, ty będziesz szukaczem.
sto osiemdziesiąt metrów.
No to i, idź tam i wydobyj trochę mi jej.
Biegnę. Dobra. Ale jak bardzo trochę? Ile potrzebujesz konkretnie? Mów.
Eee, konkretnie już ci mówię. Eee, czekaj, czekaj. Kurde. Ja. Aha, bo tak to postawiłem, że to jest dla mnie dom teraz. Eee, część domu. Potrzebuję osiem przewodów i cztery kable, to czekaj. Yy,
Boże, żeby tu nie było potworów.
dziesięć przewodów.
No i G G. Gdzie ten śmieciu?
dwanaście, szesnaście przewodów, czyli potrzebuję
No.
szesnaście miedzi, przynajmniej.
A, dobra.
To wydoby...
Ja i tak wezmę ją całą. Dobra, wziąłem całą.
To wydobyj ten, a ja na razie pozbieram liście.
trzydzieści dziewięć mam.
Dobra, to w sumie widzimy się za chwilę, bo ten odcinek pewnie będzie z dwadzieścia pięć minut trwał, więc...
Ja mam dwieście trzydzieści pięć liści.
Dobra, to ja w sumie tu będzie cięcie, widzimy się. Jesteśmy w sumie po małej przerwie yy, i robimy sobie trzy górniki. Yy, o nie! Ej, kabli zapomniałem porobić. <laughs>
<laughs>
Raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery.
Jezu. A ty wszystko zwinąłeś, dobra. Żelazny pręt, żelazna płytka, dobra.
Przenoszę.
Wszystko zwinąłeś mi.
Yy, Stawiam ci, żebyś poszedł, wiesz gdzie, post- gdzie jest ruda miedzi?
Eee.
To ci wkładam do skrzyni...
Mogę wiedzieć.
To ci wkładam, no wiesz tam gdzie poszłeś. To ci wkładam do skrzyni minera i ty idź po niego oddać.
Nie, ale nie wiem.
A w ogóle okazało się, że tu raz zginęłem w tym miejscu dokładnie, więc śmiesznie. I w sumie ja nie wytłumaczyłem, o co w tej grze chodzi.
To, to tłumacz. Ej, tu nic nie ma, żadnej miedzi. A nie, chyba jest tam.
No w tamtym miejscu, tam na dole postaw. Wiesz o co chodzi?
Eee, w sensie tu? What the fuck?
Nie, na rudzie miedzi, a to jest ruda żelaza.
Dobra, dobra. <laughs> Chyba rozumiem. Czekaj.
To fajnie.
A dobra, mi się już przypomniało z tego, z tych odcinków, które mi wysłałeś. Dobra, oczywiście odczytałem już to, co?
E, postaw i to wydobywa nam, będzie trzeba to brać. Bo mówię, to jest taka seria, jakby ktoś nie wiedział, nowy, to jest nowa gra.
Eee...
I będziemy z tego z Limkiem, yy, no z miesiąc, ale nowa tak czy siak.
Tak, <laughs> tam raz miesiąc.
I będziemy z tego robili serię.
No, no dosyć nowa.
Co to jest? Co to jest?
Co? Co to jest?
Aha, to ksi- odbicie księżyca, ja się tak dziwię, że tak jasno się <laughs> zrobiło.
<laughs>
No i to jest nowa gra, dla niektórych y, może być nudna, ale to jest taka zarąbista gra. I właśnie, bo tak robię wszystko bez wytłumaczenia. Y, gra polega na tym, że to jest survival i się robi różne mechanizmy. Są ulepszenia domów y, i różne takie rzeczy. I się stawia budowlę, później trzeba zasilać energią, y, takie rzeczy, więc mówię, fa- fajna gra, wy zobaczycie w sumie w serii.
Tak, pierwsze trzy odcinki będą nudne. Znaczy trzeci może nie.
Pierwsze dwa odcinki będą na pewno nudne, bo ogarniamy <laughs> grę, ale ogółem to są spoko. Dob- dobra, to w sumie wezmę sobie wszystko. Yy, I będzie trzeba zrobić te lepsze minery, ale to zaraz. I spróbuję dziś w tym odcinku jeszcze zrobić kolejne cztery ulepszenia domu.
Kolejne cztery?
No wszystkie te, te.
Bez przesady. <laughs>
Yy, ulepszenie domu dwa, wybierz ważny cel. A to łatwe jest.
No i ulepszenie tomu dwa?
To ja to robię.
Ja ci idę z miecią. <clears throat> Ale my potrzebujemy dwóch takich stołów craftujących.
Yy, no w sumie ta, będzie potrzebna, dobra. Yy, dziesięć prętów
A nawet... A mam mieci w ciulu.
i dziesięć żelaznych płytek.
Chcesz mieć?
No to włóż do skrzyni. Yy, mam dla ciebie zadania, yy, zadanie.
No to masz.
Wezm, daję ci wszystko to i przerób na... Yy, już ci mówię? Przerób na sztabę żelaza i sztabę miedzi. Wszystko, co, wszystkie te.
Sztabę żelaznych sztab... Dobra.
Dobra. Yy, robię kolejne ulepszenie domu.
Żelaz.
Wow.
A, to się przytrzymuje, dobra. <laughs>
<laughs> A już chciał klikać, spamować.
No.
Congratulations, you have unlocked scanner.
Yy, gratulacje, udało ci
Jeszcze zacząłem spamować.
New buildings and blueprints that can be found in the build menu craft benches separately.
się skaner kamień. No, zobaczę co pracownia w... A nie, to mieliśmy. Huta konstruktor mamy.
Seventh objective, hub upgrade, conveyor belt.
To się przyda. Na pewno.
Note, use power poles to expand the power network for
Mam. <clears throat>
Mm.
optimal results. Note, constructors are capable of constructing plenty of parts, of which only one part at a time.
No i z, te, z tych dwóch źródeł mam plan, jak to rozplanujemy.
Mam plan, jak to rozplanujemy.
No co, nie mam? Dobra. Żelaz... Będę musiał to też zrobić, ale to ten paralizator zaraz sobie zrobię. Yy, a, właśnie, miałem jagody sobie zjeść. Nie.
Sam?
Znaczy jagody, orzechy. Jeden zostawię, to w przyszłości będzie potrzebny. Dobra, to widzimy się...
Wapień.
A coś możemy... O, wapień!
Już mamy fab? O!
Yy, mam źródło, idę po nie. A potrzebujemy górnika.
No. Ile kosztuje kurnik?
Yy, ja zrobię górnika, tylko chodzi o to, żebyś ty chodził i zbierał dużo liści. Też. Pamiętaj, to jest ważne.
Dobra, to...
Yy,
To rób minera.
yy, dobra, to jest żelazna płytka i kabel.
Eee, dobra.
Cztery kable i cztery żelazne płytki. A wiesz, że wszystko ze sobą wziąłeś i nic nie mogę.
Wszystko przecież jest w skrzynce.
A, okej.
Ale jeszcze przyjdę z rudą żelaza chyba.
Okay.
Nie wiem, co to jest tak na dobrą sprawę.
To weź z tego rudę żelaza i będzie trzeba prze poprzerabiać. Dobra. Y, to robię jeszcze dwie żelazne płytki. Ile mam? Poko- zobaczę. Jeszcze jedną żelazną płytkę i cztery kable.
Ej, powiem ci się, jak ty chcesz zrobić cztery ulepszenia domku w jednym czasie, jakby. W jednym, no, odcinku, to my nie będziemy mieli co nagrywać.
Trzy, cztery. Nie będziemy mieli po tym, wiesz ile rzeczy jest? To jest początek dopiero. Mam minera dla ciebie. Dobra, to w sumie on pójdzie, znaczy Limek pójdzie minera dać na wapień, żeby tam się kopało. No i widzimy się, gdy będzie coś ciekawego do roboty. Więc widzimy. Dobra, w sumie na razie y, myślę, żeby zakończyć ten odcinek, bo teraz się skapnąłem, że jest taki długi, więc my się z wami żegnamy.
No tak jest.
Kolejny odcinek będzie u Limka. Y... Ej, idź minera dać tam. <laughs> Ta.
Na wapień?
Y, I wykop górę. Y, kolejny odcinek będzie u Limka. Mam nadzieję, że się tam y, seria wam spodoba. I do następnego. Elo.
Siema.
Y, Kanał Limka w opisie.